Hej, dzisiaj jak widzicie po tytule kolejny test na żywo, pierwsze wrażenie, tym razem korektor i będziemy testować korektor firmy L'Oreal z tej całej serii True Match. True Match, tak. I to jest Perfect Match, korektor kryjący niedoskonałości cery. Ja go mam w kolorze 1 Ivory, z tego co wiem to jest najjaśniejszy i chyba Wam go pokazywałam gdzieś w jakimś haulu czy coś. I tak mi się wydaje, że pisałyście, że on jest ogólnie spoczko i tutaj jest napisane, że on się powinien dostosowywać do koloru i do struktury skóry, tak jak zresztą ta cała seria True Match, że się bardzo dobrze rozciera i że jest dobrze kryjący. Tak naprawdę nie jest tutaj napisane, czy można go stosować pod oczy, ale ja go dziś nałożę też pod oczy, żeby zobaczyć, jak on będzie się spisywał, czy będzie przesuszał i tak, i czy nie. W tej chwili ja mam pod oczami mój krem, który nakładam na dzień pod oczy i to jest krem taki, czyli Rexaline Hydro Eye Zone. Dobra, ale więcej nie kupię. I mam też na buzi parę niedoskonałości, które mi spod podkładu widać. I też spróbuję je tym zakryć. Ten kolor jest na pewno, jak widać, jasny i bardzo żółty. Wydaje się być naprawdę przyjemnie kryjący. W ogóle nagrywam Wam to pierwsze wrażenie w trakcie nagrywania swoją drogą czat make-upu z tym make-upem. Przyjemnie się rozciera. Na razie no nie mogę mu nic zarzucić. Naprawdę nieźle kryje. Ja go kupiłam na tych promocjach wszystkich minus 40, zresztą teraz te promocje też będą w Rossmannie, w Naturze. I ja go kupiłam, on chyba kosztuje jakoś tak w granicach 30 zł, więc można go dostać teraz sporo taniej. Powiem Wam, że wygląda całkiem nieźle. Szybko go przypudruję, żeby mi się nie zebrał w załamaniach skóry. Ładnie wygląda też przypudrowany. Czasem te korektory w zetknięciu z pudrem mogą się robić dziwne. <laughs> Od razu jakoś z automatu się ważyć czy coś. A ten przypudrowany wygląda naprawdę ładnie. Tą niedoskonałość mi zakrył. Ja mam na tym teraz takiego strupka, więc też jest to widać no, siłą rzeczy, ale wygląda to całkiem nieźle. Nie wiem dokładnie, ile jest kolorów, spróbuję Wam jakiś link do strony producenta na dole zostawić. I zobaczymy się za kilka godzin. Ja teraz wracam do tamtego filmu wykończyć makijaż. Natomiast my zobaczymy się wieczorem. W tej chwili jest godzina 14, więc za kilka godzin zobaczymy, jak ten korektor się pod oczami utrzymał. Na razie jest ok.
Hejka, jestem podsumować dla Was korektor. Nie mam przy sobie zegarka, ale zaczął się wojewódzki, więc jest 22:30. Coś takiego słyszę po prostu w sypialni, że leci. I powiem Wam tak, generalnie korektor się utrzymał. Nie wygląda źle, jestem zaskoczona, bo myślałam, że będzie wyglądał gorzej. Troszkę zaraz po aplikacji zebrał mi się tu w tych samych zmarszczkach pod okiem, tam gdzie rusza się powieka. Ale ja to palcem poprawiłam i było wszystko ok. Zrobię Wam zbliżenie. Ostrzegam jak zwykle, że mój makijaż jest już taki dość zmęczony, więc się nie wystraszcie. Myślę, że ta okolica pod oczami nie wygląda najgorzej. Nie zważył się, nie zrolował, nie porobiły się jakieś cuda. I tak jeszcze szybko nawiasem, bo trzymam w ręce. Na ustach mam pomadkę Catrice Ultimate Shine w kolorze 250 What's Apricot. Taki nude, brzoskwiniowy kolor, morelowy trochę. Więc to tyle właściwie. Na niedoskonałościach trzyma się całkiem nieźle. No tu przy nosie mi się wytarło, ale to jest normalne w ciągu dnia. Ja korzystałam z chusteczek higienicznych, więc on się musiał wytrzeć. Powiem Wam, że jestem z tego korektora zadowolona, ale polecam go bardziej na niedoskonałości na pewno niż pod oczy. To na pewno. Jeżeli ktoś ma ochotę pod oczy, to też można, ale zalecam na pewno dobry krem nawilżający. Ale powiem Wam, że to jest naprawdę przyjemny korektor, nawet pod oczy. Szczerze mówiąc, myślałam w ciągu dnia, że trochę go gorzej potraktuję, ale widzę teraz, że wygląda naprawdę, naprawdę nieźle. I to właściwie wszystko, jeżeli chodzi o ten produkt. Dajcie znać, czy miałyście go. Dzisiaj byłam w Rossmannie, jest ta wyprzedaż minus tam 50% na produkty różne i kupiłam kilka nowych podkładów i korektorów i jakiś tam róż, więc te testy naprawdę będą trwać i trwać i trwać. Dobra, ja tymczasem uciekam. Jeszcze raz mówię, dajcie znać, jeżeli miałyście ten korektor, co o nim myślicie. Czy filmik Wam się podobał? Jeżeli trochę wariuje kolorystyka i balansy bieli, to I'm very sorry, ale coś poprzestawiałam z balansem bieli i staram się wrócić <laughs> do poprzednich ustawień. Myślę, że już jutro, już wiem, co zrobiłam źle, więc myślę, że już jutro będzie ok. Jutro go będę nagrywać. Do następnego razu. Hej.